Codziennie nasze włosy narażone są na różnego rodzaju czynniki wpływające na ich kondycję. Silny wiatr, palące słońce, praca w zanieczyszczonym środowisku, niskie temperatury i tak dalej. Każdy z nas posiada inny rodzaj włosów i boryka się z różnymi problemami. Przesuszone i łamliwe włosy, łupież, nadmiar sebum, przetłuszczanie się. Dlatego bardzo ważne jest, aby odpowiednio o nie zadbać i dobrać najlepszy możliwy kosmetyk, który sprawi, że nasze włosy będą zdrowe i silne. Marka American Crew ulepszyła ostatnio kilka swoich szamponów oraz wprowadziła nowości, o których dziś chciałbym Wam opowiedzieć. Jeśli temat pielęgnacji włosów jest Ci bliski, to zapraszam serdecznie. Mimo iż lubię markę American Crew i uważam, że mają naprawdę kilka fajnych produktów, choćby testowany przeze mnie ostatnio puder czy lakier, to przyznam szczerze, że szampony jakoś specjalnie mnie do tej pory nie porwały. Opakowania miały całkiem zwyczajny wygląd, a w składzie można było znaleźć sporo niekoniecznie dobrej chemii. To już jednak przeszłość. Po pierwsze, nowe opakowania to minimum osiemdziesiąt procent plastiku z recyklingu. Każdy szampon ma przypisany kolor, więc już nie będą nam się mylić. Na etykietach pojawiły się nowe oznaczenia takie jak Vegan Formula, Free from Silicone czy Naturally Derived Ingredients, które zwiastują ulepszone i bardziej naturalne składy kosmetyków. Powrócono też do świeżego zapachu cytrusowej mięty. Daily Cleansing Shampoo to ulepszona wersja Daily Shampoo. Jego zadaniem jest oczyszczanie włosów i skóry z nadmiaru sebum. W nowej odsłonie S L E S został zastąpiony A L S-em, pozbyto się silikonów, polepszono właściwości oczyszczające i nawilżające. Formuła szamponu jest wegańska, a w składzie mamy aż dziewięćdziesiąt jeden procent naturalnych składników. Szampon jest przezroczysty i ma żelową konsystencję. Jest bardzo wydajny, tworzy gęstą i miłą w dotyku pianę. Świetnie oczyszcza włosy, pozostawiając je miękkie i lśniące. Przeznaczony jest do włosów normalnych i przetłuszczających się. American Crew Daily Deep Moisturizing Shampoo to ulepszona wersja szamponu Daily Moisturizing. Jak sama nazwa wskazuje, do głównych zadań tego produktu należy nawilżenie włosów, a w szczególności tych suchych. Szampon również został przeformułowany. Pozbyto się silikonów, slesów, a skład wzbogacono o naturalne, w tym wegańskie składniki, których jest tu osiemdziesiąt cztery procent. Szampon Daily Deep Moisturizing to jakby połącz-, połączenie Daily Cleansing z Daily Moisturizing Conditioner, o którym opowiem za moment. Kosmetyk jest biały jak odżywka, ale tworzy gęstą pianę jak szampon oczyszczający. Odznacza go zapach świeżej mięty cytrusowej. Takie połączenie sprawia, że włosy po umyciu są czyste, miękkie i nawilżone. Odżywka American Crew również została upgrade'owana i teraz nosi nazwę Daily Moisturizing Conditioner. To, co ją wyróżnia, to wegańska formuła bez silikonów, zwiększony zastrzyk prowitaminy B pięć oraz dziewięćdziesiąt jeden składników naturalnego pochodzenia.
Jej zadaniem jest dogłębne nawilżenie włosów, jednocześnie nie obciążając ich, wzmocnienie włosów poprzez redukcję ich łamliwości i ochrona przed przesuszeniem. Produkt jest bardzo kremowy i łatwo się aplikuje. Odżywkę można stosować też, aby ułatwić sobie zmycie z włosów ciężkich pomad. Osobiście lubię podtrzymać ją chwilę na głowie i poczuć ten orzeźwiający chłód mięty. Na koniec zostawiłem kompletną nowość, a mianowicie Detox Shampoo, czyli głęboko oczyszczający szampon do włosów, który również dostarcza im odżywczych składników, na przykład żelaza, cynku, wapnia, sodu i potasu. A to nie koniec, ponieważ detox złuszcza też skórę głowy i reguluje wydzielanie się sebum. Wszystko to dzięki wegańskim, naturalnym w osiemdziesięciu procentach składnikom i skruszonej łupinie orzecha kokosowego. Drobinki skorupy kokosa zapewniają głębokie oczyszczenie, pozbycie się resztek produktów do stylizacji włosów oraz aktywują mikrokrążenie skóry głowy. Włosy po myciu są miękkie, super gładkie i zdrowe. W przeciwieństwie do wyżej wymienionych szamponów, detox nie powinien być stosowany codziennie. Bardzo cieszy mnie fakt, że American Crew coraz bardziej stawia na naturalność swoich produktów. Widać duży progres w formułach kosmetyków. Szampony do włosów dostępne dotychczas w ofercie marki zostały zastąpione ulepszonymi ich wersjami. Powstają także nowe kosmetyki mające za zadanie sprostać wymagającym męskim włosom. Opakowania stały się bardziej eco-friendly, składy są nawet wegańskie, zapachy naturalne, świeże i rześkie. Każdy z wyżej wymienionych szamponów świetnie spełnia swoją rolę i z czystym sumieniem mogę je polecić. Moje włosy są ostatnio bardzo wymagające. Cały czas je zapuszczam, więc jest z nimi nie lada problem. Stosując szampon od American Crew przez ostatni miesiąc udało mi się je ujarzmić, przez co lepiej się układają. Pozbyłem się łupieżu, który sporadycznie się pojawiał. Zadbałem o nawilżenie skóry oraz zdrowy wygląd mojej fryzury. Składy szamponów przepuściłem przez specjalny analizator, więc możecie zajrzeć na bloga po więcej info. Szampony od American Crew znajdziecie w pojemnościach dwieście pięćdziesiąt i tysiąc mililitrów, czyli tak zwany barber size. Linki do sklepu barberstore kropka p l i poszczególnych szamponów znajdziecie w opisie. Ceny wahają się od trzydziestu dziewięciu złotych za dwieście pięćdziesiąt mililitrów do stu dwudziestu pięciu złotych za barber size. Oczywiście kod rabatowy na zakupy również znajdziecie w opisie. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału po to, abyście byli na bieżąco z nowymi filmami. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!